Dziś opowiem o tych serialach fantastycznych, które w ciągu ostatnich 10 lat zrobiły na mnie największe wrażenie. Będzie tu zarówno science fiction, no tego najwięcej, wiadomo, jak i fantasy, a także coś pomiędzy. Ranking jak zawsze mocno subiektywny, ale mam nadzieję, że skłonię Was do obejrzenia kilku tytułów, które potem Wam się spodobają. No chyba że akurat ktoś widział już wszystkie, co też jest możliwe. Okej, przejdźmy do dzisiejszego topu. Na miejscu 10 Mandalorian. Gdyby cały serial trzymał poziom pierwszego sezonu, Mandalorian byłby na mojej liście o wiele wyżej. Ale drugi sezon podobał mi się już trochę mniej, a trzeci... O trzecim nie mówmy. Mimo wszystko była to jedna z najlepszych Star Warsowych rzeczy ostatniej dekady. O niebo lepsza od Obi-Wana czy Boby Fetta. I od ostatniej trylogii. O fabule opowiadał nie będę, bo chyba wszyscy z grubsza wiedzą, o czym to jest. Ale warto wspomnieć, że główny bohater to łowca nagród, co rzeczywiście wpływa na to, z jakiego rodzaju opowieścią mamy do czynienia. Bo to wciąż i space opera, i fantasy z kosmiczną magią, ale także western. Szczególnie pierwszy, najlepszy sezon jest mocno westernowy, nie tracący przy tym gwiezdno-wojennego klimatu. Miejsce dziewiąte. Altered Carbon. Dość swobodna ekranizacja powieści Modyfikowany Węgiel autorstwa Richarda Morgana. Właściwie cyberpunk, chociaż nie taki tradycyjny gibsonowski. Centralnym motywem jest w serialu to, że ludzką świadomość wraz z całym doświadczeniem, osobowością itd. Da się przechować w małym implancie i podłączać do różnych ciał. Podobnie jak w przypadku Mandalorianina, pierwszy sezon zdecydowanie najlepszy. To znaczy lepszy od drugiego, bo były dwa. A każdy opowiada z grubsza osobną historię. Za to w obu jest Poe. Moja ulubiona postać, sztuczna inteligencja stworzona na podobieństwo XIX-wiecznego poety. Sceny z jego udziałem są najlepsze. Na miejscu ósmym Andor. Od początku mam z Andorem pewien problem. Należę do tego pokolenia, dla którego prawdziwe Gwiezdne Wojny to ta pierwsza, najstarsza trylogia. No a tamta trylogia to kosmiczne fantasy czy wręcz baśnie. O kosmicznych rycerzach i czarodziejach, mrocznych lordach, uwięzionych księżniczkach itd. Mogę też powiedzieć, że Star Warsy to space opera czy science fantasy. Ale science fiction nie jest to z całą pewnością, bo przecież kluczową rolę odgrywa tu magia.
To znaczy odgrywała. Bo Andor nie jest ani magiczny, ani fantasy, ani w moim postrzeganiu szczególnie gwiezdnowojenny. No ale muszę uczciwie przyznać, że to naprawdę dobry serial o kosmicznych agentach i terrorystach. Jasne, ma swoje słabsze momenty, jak pierwsze odcinki drugiego sezonu, jednak generalnie naprawdę mnie wciągnął i oglądałem odcinek za odcinkiem. Czego nie mogę powiedzieć o ostatnim sezonie Mandalorianina. Andor też świetnie wygląda, aktorzy nie zawiedli i mogę go szczerze polecić, z tym jednym istotnym zastrzeżeniem. Miejsce siódme. Stranger Things. Serial, który w 2016 okazał się wielkim fenomenem. Niby mało oryginalny, umyślnie odtwórczy względem popkultury lat 80., ale tak napisany i zrealizowany, że nie sposób się było oderwać od pierwszego sezonu. Bo to z tego, że właściwie wszystko to już widzieliśmy. Oczywiście swoje zrobiło też dobranie grupy naprawdę dobrych dziecięcych aktorów, co wcale nie jest takie łatwe. No jak jeszcze okazało się, że grają tam w RPG, to mnie serial kupił całkowicie. Dlaczego więc nie znalazł się gdzieś na szczycie mojego rankingu? Dlatego, że o ile właśnie pierwszy sezon absolutnie mnie zachwycił, to kolejne nie wywierały już podobnego wrażenia. Jak dla mnie formuła zaczęła się wyczerpywać, wciąż pojawiały się podobne motywy i tylko dzieci przestają być dziećmi, przez co opowieść traci dużo uroku. To nie supernatural, żeby dało się to ciągnąć w nieskończoność. Na miejscu szóstym Rozdzielenie. Angielski tytuł Severance. A co ten tytuł oznacza? Oznacza rozdzielenie świadomości pracowników pewnej tajemniczej korporacji na dwie części, które nic o sobie nie wiedzą. Jedna część prowadzi dotychczasowe życie, ale traci świadomość, wsiadając do firmowej windy. I w windzie też ją odzyskuje, gdy już przepracuje swój dzień. Natomiast druga część to wieczny pracownik, nie mający pojęcia o swoim życiu poza korporacją. Kończy pracę, wsiada do windy, mrugnie i znów jest w windzie tuż przed rozpoczęciem kolejnego dnia pracy w korporacji. Już samo to brzmi koszmarnie, a to tylko wierzchołek koszmarnej góry lodowej. Generalnie bardzo oryginalne połączenie science fiction, psychologicznego thrillera i czarnej komedii. Bardzo oryginalne i bardzo dziwaczne, ale po dwóch sezonach wciąż uważam to za plus. Zobaczymy, jak będzie przy trzecim, bo z jednej strony kolejne pojawiające się pytania intrygują, ale z drugiej wypadałoby w końcu zacząć udzielać widzom trochę więcej odpowiedzi.
Miejsce piąte. Fallout. Pierwsze dwa Fallouty to jedne z moich ulubionych gier. No powiedzmy, że New Vegas też. Od wyjścia z krypty 13 zakochałem się w tym uniwersum. Więc na serial czekałem pełen nadziei i obaw. Okazał się pozytywnym zaskoczeniem. Tak, ma swoje wady, jak dziurawy scenariusz, pełen zbiegów okoliczności, czy aż nazbyt widoczne inspiracje Falloutem 3 i 4, które były najsłabszymi grami z serii. Ale mimo wszystko. Jest klimat, jest fajna scenografia, jest jeden z moich ulubionych aktorów, który w roli Gula sprawdził się znakomicie. Zresztą inni aktorzy też nie zawiedli. No a na końcu pierwszego i jedynego jak dotąd sezonu pojawiła się także nadzieja, że kolejną inspiracją będzie znakomity New Vegas. Więc już nie mogę się doczekać grudniowej premiery. Na miejscu czwartym For All Mankind. Trochę science fiction, trochę historia alternatywna, a trochę political fiction. Wszystko zaczyna się od tego, że w 1969 to Sowieci, a nie Amerykanie jako pierwsi lądują na Księżycu. A to sprawia, że kosmiczny wyścig, który w naszej rzeczywistości nie nabrał rozpędu, tutaj dla obu stron staje się natychmiast rzeczą absolutnie najważniejszą. Oba mocarstwa zakładają swoje bazy na Księżycu, a ten ma stać się dopiero przystankiem na drodze do podboju Układu Słonecznego. I powiem tak, gdybym oceniał po dwóch pierwszych sezonach, to mogłaby być pozycja numer 1 na tej liście, może numer 2. Ale od sezonu trzeciego, w sumie były 4, brakuje mi już tego realistycznego podejścia do eksploracji kosmosu. Nagle wszystko dzieje się bardzo szybko i bardzo widowiskowo, co w przypadku innych seriali pewnie w ogóle by mi nie przeszkadzało. Tu jednak odczułem pewien dysonans. Mimo wszystko serial mocno polecam i kolejny sezon na pewno obejrzę. Na najniższym stopniu podium Arcane. Steampunkowe fantasy, które zakończyło się zgodnie z planem na dwóch sezonach. I dobrze, bo to nie była historia do rozciągania w nieskończoność. W każdym razie opowiedziana historia była bardzo dobra, ale najlepsze jest to, jak Arcane wygląda. Dwie największe zalety to fantastyczny setting i przepiękna animacja. Obie rzeczy oceniam 10 na 10. Naprawdę była to dla mnie ogromna niespodzianka, że można zrobić tak dobrą adaptację gry komputerowej. Chodzi o League of Legends, gdyby jakimś cudem ktoś nie wiedział. Inna rzecz, że cały scenariusz, podobnie jak chyba większość elementów tego settingu, tak naprawdę wymyślili twórcy Arcane. No, w tej grze to raczej nie chodzi o fabułę.
No ale to, czy grę znacie, czy nie, nie ma tutaj znaczenia. Arcane to po prostu najlepsze serialowe fantasy. Na miejscu drugim Silos. Taki trochę Fallout, bo akcja rozgrywa się w wielkim schronie, tytułowym silosie, w którym od pokoleń żyją tysiące ludzi nie mających pojęcia o tym, co dzieje się na powierzchni. Poza tym, że wyjście na zewnątrz oznacza pewną śmierć. Co więcej, właściwie nie znają historii sprzed osiedlenia się w silosie. No, poziom wiedzy nie jest taki sam u wszystkich i jak łatwo się domyślić, mamy do czynienia z konspiracją. O zaletach tego serialu już na kanale opowiadałem. Świetna Rebecca Ferguson w roli głównej, piękna retrofuturystyczna sceneria, intrygujące tajemnice, dobre tempo, zwroty akcji. No i przede wszystkim pierwszy sezon był świetny, a drugi utrzymał poziom, więc na trzeci czekam bardzo niecierpliwie. No i miejsce pierwsze, Expanse. Adaptacja cyklu powieści rozpoczynającego się Przebudzeniem Lewiatana. Bardzo udana adaptacja, bardzo wciągających powieści, które naprawdę nadawały się do zekranizowania. Serial świetny pod względem wizualnym, choć z tego co pamiętam, w późniejszych sezonach, a było ich w sumie 6, trochę przycięto budżet. Akcja rozgrywa się w XXIV wieku, gdy ludzie zajęli się już na dobre kolonizacją Układu Słonecznego. Układu, w którym narastają kolejne konflikty. Mieszkańcom Marsa coraz mniej po drodze z Ziemianami, a w pasie planetoid buntują się robotnicy zmuszani do niebezpiecznej pracy przy zdobywaniu zasobów kluczowych dla przetrwania ludzkości. A do tego jeszcze pojawiają się nagle obce formy życia, zagrażające przetrwaniu naszej cywilizacji. Zdecydowanie dla mnie to najlepszy serial fantastyczny ostatniej dekady, a może nawet najlepszy serial fantastyczny w ogóle. W odróżnieniu od wielu innych trzymający dobry poziom sezon za sezonem i warto obejrzenia od początku do końca. No dobrze, a które z waszych ulubionych seriali fantastycznych, nakręconych w ciągu ostatnich 10 lat, nie trafiły na tę moją listę? Na koniec jeszcze dwa słowa autopromocji. Moja ostatnia powieść, podobnie zresztą jak poprzednie, ekranizacji jeszcze się nie doczekała, ale i tak zachęcam Was do zajrzenia na stronę golemiczarownica.pl. Znajdziecie tam opis książki i jej początkowy fragment. Może zachęci Was do przeczytania całości. To tyle na dziś. Trzymajcie się. Cześć.